Musisz zapłacić.
Co?
Weź portfel.
Ale kartą można?
Można, no.
Zapłacić?
Chyba że masz to.
Tak, zobaczę.
Ród Habsburgów rozwinął Wiedeń. Tak myślałem. Ogólnie, szczerze wam powiem, chuj ładnie tu jest. Chuj ładnie jest w tym mieście. Czy jebnąłby mankę? Pytanie jest. Kurde, no. Będę z wami szczery. Ja jestem dżentelmenem i takich rzeczy nie mówię, no. Bo to jest bez sensu. Jak tam, chłopaki? Jak się bawicie? Dziękuję, Matysia. Bardzo jesteś miła. Również uważam, że pięknie wyglądałaś dzisiaj lub wyglądałeś. Dziękuję. Chujowo, bo ja jestem. Okej. Mój upadek?
Też musiałem zapłacić. Oddałem ziomeczkowi voucher, co zamawiał przy stoisku. Jak piwko? Czemu wysypałeś frytki? Ej, dobre frytki. Tłuste.
Bo to chyba przed chwilą wyciągnęli.
No, dobre. Jak piwo? Jak piwo. Dobre? Dobre?
No, piwo jak piwo, no.
Kurwa, piwo w maku.
Ty szczerze?
I nawet nie sprawdzali wieku.
Pierwszy raz kurwa to na oczy widzę takie coś.
Piwo?
No, w maku?
Ja nie, bo byłem już w Austrii.
Zdziwiłem się. Ale ogólnie tak, jest porządek w chuj. Nie ma żadnych kociaków.
Jest porządek w maku, no.
Bezpiecznie się czuliśmy. Cały czas.
No, jak mi w pewnym momencie zacząłeś, kurwa, bić, to się czułem tak trochę niebezpiecznie. Ale tak się zachowujesz nieraz. Jak kociak. Co tam masz?
Big Tasty. Junior.
Ja mam kurczak burger. Klasyk. Klasyk. Niestety w Polsce już niedostępny. Zajebista. Szefian Sigma, co się stało? To jest ta dieta? No dzisiaj jestem po spożyciu alkoholowym, więc to im zasad przestrzegam. Jutro też najebany. <laughs>
Ale jutro jest za darmo.
Dziś też było przecież na koszt firmy. No jest w ogóle. Jak już tak Jan skończył biznes, to w sumie zapomniałem go jak zapytać w sumie, ile ta restauracja wyciągała na przykład zysku. Ile to zarabiało? Że trzech wspólników było i oni wszyscy byli zadowoleni. Znaczy no, pewnie nie do końca, ale...
Bo według mnie w takich tematach zawsze jest tak, że wspólnik, który pracuje przy tym, zawsze się będzie czuł pokrzywdzony. Zawsze.
Tak. Dlatego to Jan czuł się pokrzywdzony.
No.
No tak.
Zawsze tak jest.
Dlatego nie możemy zrobić kebaba.
Nie, dlatego możemy zrobić kebaba, ale ja ani ty nie możemy przy tym pracować.
We Wrocławiu. Czyli we Wrocławiu.
Ktoś musi pracować w naszym imieniu.
No dobra. No to Sanini w Poznaniu.
Patrz, my nie możemy pracować, bo inaczej zakładam, że ty i ja wykładam pieniądze na to.
No tak. Ale to jest mała inwestycja, szczerze. Na dwóch? Na dwóch to nas kurwa stać.
Odegra jakąś scenkę w Maku, będzie fajnie. No dobra, no jak wam się nie podoba. Muszę feedback zebrać teraz. Jak moja gra aktorska? Może okazała się gównem, tak?
Może.
No.
Bo coś laguje podobno. Dziś bliżej wejścia? Nie da rady, bo jemy. Nie ma kociaków.
Nie ma, same białasy, szczerze. I nawet nie ma, kurwa, muzułmanów żadnych, ani
No.
takich, co nam mówili, że będą. Szkoda Jana? No szkoda trochę, nie?
Kurwa. Nie ma już gdzie przyjeżdżać na tanią wyżerkę. <laughs> Szkoda Jana.
To ma procent 5,2.
Bo to droga dzielnica? Okej, ciekawy statement. Że są
Ojebałbym jeszcze małe frytki.
To kup se.
Nie, mogę nam kupić.
Kup nam.
Ale zjesz ze mną?
No. Później to dzisiaj plus 4 kilo? Nie, nie ma szans. Nie da się tyle przytyć w jeden dzień. To jest niemożliwe. Ten jeden dzień, panowie, nic mi nie zmieni. Po prostu raz, kurwa, dieta, bieżnia i tak cały czas do Chin teraz. Ja od jutra, czyli od piątku, zaczynam codzienne treningi w Formule 1. Do tego co 2 dni bieżnia. Do Chin kolejne jeszcze 2 kilo zrzucimy. Kiedy wracacie? Dzisiaj rano.
Wytłumacz Loro, o co chodzi u Jana. Jan miał restaurację we trzech wspólników, on był jednym z trzech w Wiedniu. Wkurwił się, próbował poprawić sytuację, nawet tam jakieś wiele rzeczy różnych, które mu nie pasowały. Nie mógł dojść do porozumienia ze wspólnikami. Powiedział, że to pierdoli i chce odejść. Więc wspólnicy teraz mają wykupić jego jakby część udziałów. Jedna wspólniczka już wykupiła, wspólnik jeszcze nie wykupił. No i co? No i Jan tak teraz już nie... Wczoraj skończył pracę jako szef kuchni, że z końcem września. I teraz jest już tylko wspólnikiem, który jeszcze wiadomo ma moc decyzyjną na podstawie swoich udziałów, ale już jakby nie pracuje w restauracji. Kocham cię, Suchar. Ja nie wiem, kim jesteś, ale dzięki. Bądź tu dalej. Kiedy te Chiny w sumie dokładnie? Myślę, że zrobimy od piątku banery na streamach po prostu reklamowe. Reklama wyjazdu. A kiedy Chiny? No wyjeżdżamy 13 października. 13 października będzie stream z pewnie podróży na lotnisko i z lotniska w Doha. A potem już... Potem już co? Potem lecimy i 14 lądujemy w Chinach. Lądujemy w Chinach o 15, więc po prostu to będzie w Polsce 9. No i jak najwcześniej postaramy się odpalić streama. Ale jak szybko ogarniemy w Chinach streama? Nie wiem. Pamiętaj napić się wody przed spaniem, żeby rano nie kaca. Ja mam wyjebane, Delord będzie prowadził. Od czegoś mam tego szofera. Chiny tylko cię czy u Delorda, a tylko u mnie. Minę to robisz w tej butelce? Robię. 14 będzie już ten ziomek Polak, Gustaw, tak, Gustaw będzie z Hesią, na pewno przez pierwsze 3 dni. I no co? Te piwo serio ma 0,33? 0,33, 5,2%.
Nowa dostawka ludzi, same białasy. Pojebane w sumie. Szczerze? Kurwa, jestem...
No nie, jest jeden kociek. Przy automacie. Widzisz?
Nie, to nie jest kociak. To jest Marokańczyk bardziej.
No to... Marokańczyk. No dobra, no kurwa, jak dla mnie już po prostu kociek.
Ten wałek i a ty się pierdolisz tym, a ja nie chciałem tego piwa, to Delord mi zamówił. Ja dziś dlatego nie piłem piwa, bo wiedziałem, że mi będzie bardzo męczyło. To co, wy tylko na jedną noc przyjechaliście?
No.
No, taki był plan. My tylko wpadliśmy, zjedliśmy, śpimy i wracamy. <laughs> Taki był dokładnie plan.
Szczerze nie wiem, po chuj głosowałem na tych Rafałków. Wiem po co głosowałem na Zandberga, ale Rafał to...
No nie chciałeś na Karola, bo na przykład uważałeś go za śmiecia z tym mieszkaniem.
Ogólnie nieważne co się wydarzyło w przeszłości, uważam, że Nawrocki sobie radzi dużo lepiej niż myślałem, że będzie sobie radził i to już mówiłem wiele razy. Uważam, że jest okej, ale wyrobił się gigantycznie.
Ale dostawa ludzi, bo wcześniej nikogo nie było prawie.
Zobaczymy, co zamówiłem.
Chuj mądre jechać tyle na jedną noc? Przecież to jest kurwa 5 godzin samochodem ledwo.
4. Nawet nie.
A ty pociągiem jeszcze jechałeś. Ale no dla mnie to jest 5 godzin samochodem, to jest kurwa nic. Dla mnie 5 godzin samochodem to jest... Stary, to jest kurwa rzut beretem. 5 godzin samochodem to jest taka krótka podróż.
Bo ty kurwa i ja jesteśmy lekko uprzywilejowani. Widzowie na przykład jutro idą do pracy. Ale szczerze, w życiu bym kurwa tu w tygodniu na jesień.
No dobra. Ale ja jechałem samochodem ze streamem.
Ej, poczekaj, ale poczekaj, poczekaj. Ja widzom nie polecam tutaj przyjeżdżać na jesieni w tygodniu. Tu nie ma ludzi, kurwa.
To tak jest wszędzie w Europie.
No.
U nas w Polsce też jak coś.
My tu jesteśmy, ale to bez sensu.
No może.
What's up, homie? You good?
Not ours.
It's your beer.
It's yours.
No, no, it's your...
No, it's not ours.
I saw you put it here, but it's fine.
I just was thinking.
You can keep it here if you want.
We do a trade, right? <laughs> Just get.
I would normally do it, but I'm a student. I'm broke as fuck.
So I can't get anything about that. So.
I mean, it's first McDonald's.
I mean, there. Okay, we can do a trade like that.
No, no.
If it's okay for you.
No, it's not a good deal.
If it's okay.
It's not a good deal.
Are you filming a blog?
Huh?
Are you filming a blog or nothing?
No live stream.
On Twitch or what?
Kick.
I'm glad I'm not in there.
It's fine.
Co tam się dzieje?
Nie wiem, coś tam szpącić chciałem, ale ziomek taki chyba niezbyt chętny na szponty jakieś. Piwo tu położył.
A ta jest dziewczyna jaka? To Marokanka?
Stary, to nie nasz wiek.
Co?
Ona miała 42 lata, minimum.
No i co? O co ci chodzi? Ja pytam tylko, czy to Marokanka.
Nie wiem, co mnie to kurwa obchodzi? Skąd mam wiedzieć?
No jak czułeś? Kurwa, zwykłe pytanie.
30... 37.
Ej, jest McDonald's w Chinach?
Mam nadzieję, że jest.
Jest KFC, tam jest bardzo popularne. KFC jest najpopularniejszą fast foodownią w Chinach. A jest McDonald's? Ważne info chińskie. Dobra, sprawdzam.
Trzeba to włączyć.
To nie jest ważne. I w ogóle timeouta ci daję. Jest teraz czarny burger w kolaboracji z tą grą Wukongiem w Chinach? O! Uuu! KFC w Chinach? Kentucky Fried Cat? Nie, Kentucky Fried Chicken. Kurwa. Ty miałeś zamówić kurwa frytki. Małe. Czemu tu jest kurwa sos? Berry and cream kurwa? Curry sos? Co on kurwa zamówił? 6 nuggetsów, berry cream, frytki średnie, curry sos, 2 chicken stripsy, devil dip i cola zero.
Ziomek mówi...
Miał być małe.
Patrz, to wszystko ma sens, co robię, bo widziałeś kiedyś taki kurwa sos i taki, i taki w McDonaldzie? Nie widziałem.
No. Kurwa, chyba jadłem ten hot devil.
I jest jeden problem. Nie ma kurwa słomki.
A nie ma gdzieś przy counterze?
Nie ma. Pytałem.
Aha, nie mają słomki.
Zamówiłeś dwa chickeny, nuggetsy i frytki to takie grube.
Ej, co to jest? Ej, dobra, ale no offense, stary, ale Berry and Cream Dip?
Opierdol...
No stary, otwórz to.
Brzmi chujowo.
Nie wiem, jak to brzmi, ale
To jest jagoda.
brzmi jak coś nowego dla mnie.
Jagoda i... O kurwa, to jest fioletowe, jak jagody. To pachnie, stary, borówką.
Dlatego się sam boję.
Ej, to jest borówkowy, jak borówkowy smoothie.
Hot Devil Sauce.
Ej, to jest stary... To jest jogurt borówkowy. To jest jogurt borówkowy. Co? <clears throat> Debil jest ostry? O kurwa, o kurwa. Jogurt borówkowy. Normalnie jogurt.
No.
A curry? Ale gówno. <laughs> Ale żeś gówno sosy wziął. Już ten curry nie najgorszy. Pasuje do kurczaka chyba. Nie, kurczak z borówką nie. Panie Szwerka, masz 100 kg, Adel ma 140 i ja mam 88, panie kolego. No po dzisiaj może być 89, ale tak. No dobra, daj tego kurczaka na testa.
Ja mam 150.
Co ma za jakąś czarną przyprawę?
Ej, ten skurwysyn.
Dobry kurczak. Co? No. Lekko jest ostry.
Masz zrobić to samo.
O.
Z nuggetsem.
No na chuj. No dobra.
I razem jemy. Ale ma być kurwa cały.
Uff.
O! Ja tego już nie zjem, Paweł. Ja nie byłem gotowy na tyle jedzenia. Nie wiem, czemu ty zamówiłeś.
Czego nie zjesz?
No niczego. Ja jestem full. Mi już się ciężko oddycha.
Dobra.
Ty będziesz w takim samym tempie tył, jak twoja wypłata na kiku wzrosła Delmuś. Wprost proporcjonalnie. To wszystko, kurwa, jest tutaj wspólna wina, że ty grubniesz. Eddie cię utuczy jak świnie, prawda? Ty mówisz, że jak zrobisz starą wagę, to robisz magika?
No. To niemożliwe.
To ile ty ważyłeś?
133 kg.
Ja pierdolę. Ile?
Przy tej ilości ruchu to musiałbym naprawdę do odciny.
Przez was zrobiłem się głodny, przez was będę tył cwele jebane. Rel. Wy siedzieliście pół dnia w restauracji, poszliście na maka? Ale stary, ja się chciałem tylko odlać. No już półtorej godziny zjadłem, to miałem miejsce na kurczak burgera. Ale teraz ten skurwysyn mnie utuczył.
Widz dobrze mówi, ty je do roli w filmie. Dobra, idziemy. To tu można. Dobra.
Dobra, jak dziś na giełdzie?
Co?
Jak dziś na giełdzie?
Za dobrze.
Jak to? O kurwa! Pierwszy raz zobaczyłem tą liczbę. Zysk 12 tysięcy. Dolarów. Muszę dalej.
Dobra, chodź, idziemy.
Wyrzuć to.
Kurwa, ale to ostre jest.
Wypierdol to. Co bierzesz? Kolę? Ja biorę piwo.
No to